Roman Graczyk, I P N Kraków. To jest książka, która pozwala zrozumieć P R L w całym y, czasie od czterdziestego czwartego do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Książka autorstwa Cecylii Kuty i Justyny Błażejewskiej Od uległości do niezależności. Literaci i literatura tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć.
Książka powstała w ramach projektu edukacyjnego Instytutu Pamięci Narodowej Rok Kultury Niezależnej. Głównym celem przyświecającym powstaniu tej książki było ukazanie postaw pisarzy, ich zaangażowanie w działalność opozycyjną od drugiej połowy lat siedemdziesiątych do końca lat osiemdziesiątych minionego wieku. Autorki starały się oddać hołd tym twórcom, którzy swoją postawą niejednokrotnie płacili wysoką cenę za swoją, za swoją postawę, za to, że wspierali działania opozycyjne. Tą ceną były, była inwigilacja, był zakaz publikacji, była objęcie zapisami cenzorskimi, wysunięcie poza nawias oficjalnego życia kulturalnego. Starały się oddać hołd tym pisarzom, jednocześnie ukazać też drogę, drogę tych twórców do postaw opozycyjnych. Stąd też ro-, rozpiętość czasowa, która obejmuje nie tylko lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, ale też sięga lat wcześniejszych, bowiem dla, dla pewnego, dla pełnego ukazania tych, tychże postaw należało sięgnąć nieco wcześniej.
Jeśli jesteście ciekawi, dlaczego pisarze tak masowo przystępowali do komunizmu w latach czterdziestych i pięćdziesiątych, jeśli jesteście ciekawi, dlaczego się z tej zależności wyzwalali stopniowo, jeśli jesteście ciekawi, jak się kształtował tak zwany drugi obieg i jak to owocowało także artystycznie, przyjdźcie w takim razie na spotkanie dziewiętnastego czerwca o godzinie osiemnastej do Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej przy Rajskiej jeden. Tam będziemy o tym rozmawiać wespół z panią doktor Cecylią Kutą i z panem Bronisławem Majem, a ja, skromny prowadzący, zapraszam.